Cześć, tutaj Defer. Dzisiaj zaczynam serię poradników do Sony Vegasa. No, zacznijmy od interfejsu. Tego okna, zakładka Video F X. Tutaj znajdziemy efekty, te podstawowe, jak te instalowane oraz ich y, takie przykładowe ustawienia. Dalej mamy zakładkę Transitions. W niej znajdziemy przejścia, efekty przejść między klipami. Dalej mamy zakładkę Media Generators. Tutaj znajdziemy na przykład, tu możemy sobie jakiś stworzyć tekst, jakiś tam y, solid, gradienty, tekstury, napisy końcowe. Dalej mamy zakładkę Project Media. Y, tutaj y, będą wszystkie klipy, które dodamy na oś czasu i tak dalej. I na końcu mamy Explorer. Tu mamy standardowo nowy, otwórz, zapisz, zapisz jako, renderuj jako. Yy, tu są opcje projektu, to je wyjaśnię, tam wszystko wyjaśnię później. Wstecz, przód i te opcje także wyjaśnię później. Teraz przejdziemy do kolejnego okna, okna podglądu. Tutaj mamy ustawienia projektu, podgląd w pełnym, na pełnym ekranie. To wyjaśnię później. Tu mamy jakość podglądu, tu mamy siatki, to jeszcze pokażę później. I tu mamy zapis, zapis klatki, to też pokażę później. Teraz przejdziemy do osi czasu. Tutaj mamy czas, w jakim znajduje się aktualnie kursor. Tutaj loop region. Tutaj jest prędkość filmu, tu możemy zmienić domyślną. Jeżeli chcemy ustawić taka, jaka była na początku, prawy, set to one. Dalej mamy standardowo otwórz od początku, otwórz, pauza, stop, przejść do początku i przejść do końca. I tutaj mamy guzik zapętlenia loop regionu. Po prostu ustawiamy loop region, wciskamy go i po prostu kursor będzie zapętlony w nim. Będzie cały czas się otworzał ten kawałek. O. Teraz zajmiemy się ścieżkami. Aby stworzyć ścieżkę, klikamy prawy przycisk myszy na polu pod zegarem. Wybieramy, czy to ma być ścieżka dźwiękowa, czy filmowa. Innym sposobem na stworzenie ścieżki jest przeciągnięcie klipu na oś czasu. Tu mam jakiś przykładowy klip. Yy, dobra, dalej. Tutaj mamy numer ścieżki. Tu możemy wyłączyć efekt motion blur. O nim powiem później. Tutaj mamy, tu możemy zmienić położenie obrazu, ekranu, ścieżki. O, wyzeruję. Yy, dalej mamy efekty ścieżki. Tam przykład, przykładowo dodam black and white. Ustawię na sto procent. Teraz tak, wszystkie efekty dodane na ścieżkę będą dotyczyły wszystkich klipów na tej ścieżce. Usunę go. Dalej mamy wyłączenie ścieżki. Po prostu nie będzie widoczna i solo. Gdy włączymy to, wszystkie pozostałe ścieżki zostaną wyłączone i będzie widoczna tylko ta jedna. Tutaj mamy y, typ ścieżki. O tym powiem kiedy indziej. Y, ścieżki dźwiękowej nie będę tłumaczył, to jest bardzo podobnie. Teraz przejdziemy do ustawień projektu. Aby włączyć ustawienia projektu, wybieramy tą ikonę bądź tą. Y, tutaj mamy szablony ustawień. O, ja zawsze wybieram, znaczy wybór zależy od tego, gdzie montujemy, co montujemy. Powiedzmy, wybiorę to. Yy, no i co tutaj z ważniejszych rzeczy z tego okna? Tutaj mamy rozdzielczość, tutaj mamy F P S-y, tu mamy jakość re-, renderingu i tu mamy typ motion blura. Tu mamy dźwięk i tak dalej. Yy, tu zaznaczając to, przy, przy każdym nowym tworzeniu nowego projektu będą ustawiane takie, yy, ustawienia. Dobra. Widać, że się coś zmieniło od razu. Teraz przejdziemy do renderowania. Renderowanie jest to zapis projektu w plik audio-wideo. Aby renderować, zaznaczamy lub regionem część, którą chcemy renderować. Wybieramy File, Render As albo tutaj w menu Render As. Wybieramy ścieżkę, nazwę pliku, y, typ pliku, czyli A V I, M P trzy, W M V, coś tak, tak dalej. Y, ja polecam W M V, jest dobra jakość, mało zajmuje i szybko się wrzuca na YouTube'a. Y, Tu wybieramy szablon ustawień renderu. Znak równa się obok szablonu oznacza, że ustawienia projektu są takie same jak ustawienia te, danego szablonu. Jeżeli chcemy sobie własne ustawienia zrobić, klikamy Custom, możemy sobie ustawić wszystko. Polecam ustawienia projektu w zakładce projekt zmienić na Best jakość. A jeżeli sobie ustawiliśmy, chcemy sobie zapisać nasz szablon, wpisujemy nazwę i wciskamy ikonę Save Template. Okay. Dobra. Ta opcja jest odpowiedzialna za to, że renderowany jest y, obszar, jedynie obszar y, w lub regionie. Wszystko poza obszarem lub region nie będzie renderowane. Bardzo przydatne. No i klikamy zapisz i renderujemy. Może to chwilę trwać. To by było na tyle. Link do klipów użytych przeze mnie znajduje się w opisie. Następnym razem pokażę Wam, jak używać efektów, tych domyślnych. No, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Cześć!